Jest 7:00 wieczorem, a ja już jestem w łóżku. Możesz pomyśleć, że to dziwne albo nienormalne, ale to jest właśnie bardzo normalne, bo my jesteśmy zwierzętami, istotami dnia, nie nocy. I dopiero niedawno odkryliśmy sztuczne światło, zwłaszcza niebieskie światło z telefonów, komputerów, a tak naprawdę powinniśmy nie używać sztucznego światła, więc razem z zachodem słońca pomału powinniśmy się zbierać do spania. Może przytulić się do ukochanej osoby albo dać sobie samemu miły masaż, albo pomedytować przed spaniem. I koło 7:00, 8:00, przynajmniej w tropikach, bo tutaj słońce zachodzi tuż po 6:00, powinniśmy po prostu pomału iść spać. I również powinniśmy wstawać przed wschodem słońca, żeby docenić nowość życia, nowość dnia, piękno transformacji z nocy w dzień. To jest, wschód słońca to jest najpiękniejsza pora dnia. I dzięki temu, że idę spać tak wcześnie, że jestem w łóżku koło 7, 8, 9, zazwyczaj już śpię, przynajmniej ostatnio, tutaj w moim domku na plaży. Dzięki temu jestem w stanie wstać o 4 rano i o 9, kiedy dopiero wszyscy zaczynają się budzić, ja już jestem po porannej toalecie, prysznicu, po porannej jodze, oddechach, medytacji i zazwyczaj już mam również jeden albo dwa coachingi za sobą, lekcje, które prowadzę online, więc no jest to coś magicznego, wstawanie tak wcześnie. I nasze organy wewnętrzne regenerują się tylko w nocy podczas snu. W ciągu dnia, kiedy śpimy, nasze organy wewnętrzne się nie regenerują. Możesz czuć się lepiej po takiej popołudniowej drzemce. Zresztą takie małe, krótkie drzemki są nawet polecane. Natomiast nasze organy wewnętrzne, wątroba, trzustka, nerki nie regenerują się podczas dnia, tylko w nocy, kiedy śpimy. I teraz jeżeli zarywasz noc albo idziesz spać bardzo późno, to twoje ciało nie regeneruje się tak, jak mogłoby się zregenerować, gdybyś chodził spać wcześniej.
Taka mała ciekawostka. Wiecie, my wszystko robimy w naszym społeczeństwie zupełnie na odwrót, zupełnie źle i dlatego chorujemy, dlatego mamy takie choroby cywilizacyjne, a nawet ta korona, która teraz powstała, to jest po prostu jakiś śmiech. Co my jeszcze wymyślimy, co my jeszcze stworzymy, żeby się obudzić. Żeby się obudzić do tego, kim naprawdę jesteśmy, do tego, jak naprawdę powinniśmy żyć w zgodzie z naturą, w zgodzie z Bogiem i całą naturą wszechświata, a nie ciągle iść przeciwko, ciągle iść przeciwko. No nic, taki mały update dla Was, kochani. Mam nadzieję, że macie cudowny dzień albo noc. Namaste.